Dywersyfikacja to bezpieczeństwo i świadomy rozwój biznesu. Gdy polskie podwórko staje się dla ciebie za ciasne, gdy zderzasz się ze szklanym sufitem albo po prostu gdy chcesz świadomie, mądrze i rentownie rosnąć, kierujesz swoją ofertę za granicę. Dziś na warsztat wrzucam Niemcy, czyli trochę taki cel, marzenie i mokry sen części przedsiębiorców. Jednak zrobimy to inaczej niż zazwyczaj w takich filmach to się odbywa. Opowiem nie tylko o tym, jakie są najpopularniejsze platformy na rynku niemieckim, ale także opowiem o tym, jak zachowuje się niemiecki klient, na co zwraca szczególną uwagę i co może być takim mocnym game changerem Twojej oferty versus oferta konkurencji. Zapraszam. Na samym początku, wiesz, musimy powiedzieć o tym, że cross-border jest w tym momencie taką mocną siłą napędową polskiego e-commerce'u. Jak spojrzymy sobie na Base Index i na dane za lipiec 25, możemy zobaczyć, że sprzedaż krajowa urosła rok do roku o 6,5%, zaś cross-border urósł o 18,2%. Jak spojrzymy też na to, ile waży sama sprzedaż taka zagraniczna, no to w tym momencie to jest 18,5% tego e-commerce'owego tortu. Jak patrzymy ogólnie, jak rozmawiamy o samym cross-borderze, to na dobrą sprawę taki pierwszy kierunek, który obiera polski sprzedawca, no to są te kraje, które są najbliżej nas. Dużo firm z automatu poszło na rynek czeski, słowacki razem z Allegro, no bo można było to zrobić z poziomu platformy, na której i tak byli. Jednak wiesz, z jednej strony ten ruch troszeczkę odkłamał tą trudność cross-borderu, ale z drugiej nie zachwycił sprzedawców cyframi. No bo na dobrą sprawę też nie mógł zachwycić. Rynek czeski, rynek słowacki to są rynki stosunkowo małe, niedojrzałe, jeżeli chodzi o e-commerce, a także Allegro nie odgrywa tam jakiejś takiej mocno, mocno znaczącej roli. Więc jeżeli patrzymy na taki prawdziwy cross-border, tak może go nazwijmy, no to musimy kierować swoje oczy za Odrę, czyli do naszego sąsiada, którym są Niemcy. Dlaczego to jest numer jeden, jeżeli chodzi o sprzedaż z Polski za granicę? Jest kilka punktów, które moim zdaniem będą pokazywały, że jest to ruch rozsądny, mądry, ale też na dobrą sprawę najmniej ryzykowny. No bo zobacz, z jednej strony, jeżeli chodzi o samą logistykę, no to jest to kraj, który jest blisko nas. Mamy bardzo stosunkowo tanie i szybkie dostawy na rynek niemiecki, więc nie musimy stokować magazynów zewnętrznych w nasze produkty. Możemy to zrobić z naszego magazynu, który też już mamy przygotowany w odpowiedni sposób, no bo sprzedajemy na Allegro przykładowo. Po drugie, jest to bogatszy klient od tego klienta polskiego, a sam rynek też jest dużo większy, to jest ponad dwukrotnie większy kraj i też z taką wysoką, bym powiedział, siłą nabywczą.
Mimo tej dojrzałości i tego, jak długo już gdzieś ten e-commerce w Niemczech się rozwija, nadal jest tam stosunkowo duży wzrost. Rynek niemiecki w tym momencie rośnie rok do roku o 4%. Zakłada się, że w tych latach 25-29 będzie rósł nawet o 7,5%. Jakby spojrzeć na same cyfry, to w tym momencie jest 90 miliardów euro, jeżeli chodzi o przychód. To są cyfry, które działają nam bardzo mocno na wyobraźnię. To jest 3-4-krotnie więcej niż ten e-commerce polski. Dodatkowo jakby spojrzeć na to, no to większość transakcji, jakie odbywają się na niemieckim e-commerce, to są transakcje, które są robione na platformach marketplace. I to jest mega dobra informacja dla polskich sprzedawców, no bo najniższy próg wejścia na rynek niemiecki to jest właśnie wejście na platformy marketplace'owe. I tak jak wspomniałem już na wstępie, to o czym moim zdaniem warto powiedzieć, to nie tylko o tym, jakie platformy są najpopularniejsze, dlaczego warto w ogóle skierować tam swoją uwagę, ale musimy też dzisiaj powiedzieć trochę o tym, jak zachowuje się niemiecki klient. No i też trochę odkłamać może ten mit, że ten niemiecki klient jest identyczny jak polski, tylko ma większy portfel. No niestety tak to nie działa. Ale dobra, zacznijmy od najważniejszych platform na rynku niemieckim. No i takim totalnym imperium, jeżeli chodzi o Niemcy, będzie Amazon. Co w ogóle jest niesamowite, to sam Amazon ma podobny przychód jak cały polski e-commerce, więc to obrazuje skalę z jednej strony możliwości, ale z drugiej też tego, jak z dużą konkurencją zderzymy się, wchodząc na listingi Amazona. Największe tak naprawdę zagrożenia kosztowe pod kątem sprzedaży na Niemcy wraz z Amazonem, no to z jednej strony jest to, że jest tam droga reklama i jej koszt ciągle, ciągle rośnie, co też trochę wykorzystują Chińczycy, czy też firmy, gdzie te marże były naprawdę potężne, mega mocno podbijają te stawki CPC. Po drugie, tak jak już wspomniałem wcześniej, jest serio duża konkurencja i te listingi przy niektórych kategoriach można powiedzieć, że są nasycone, no bo gdy wchodzimy z nową marką i mamy zderzyć się z produktami, które mają po 10-15 tysięcy opinii i to o dziwo dobrych opinii, naprawdę trochę czasu wody, trochę wody w Wiśle upłynie, zanim przebijemy się gdzieś na tym listingu. Ale oczywiście, żebyśmy mieli świadomość, to też nie jest niewykonalne. Dodatkowo to, co jeszcze jest z jednej strony przewagą właśnie polskich sprzedawców, to jest ta bliskość tego rynku. Nie musimy skazywać się na korzystanie z FBA, gdzie te koszty również FBA fee rosną.
Więc tutaj moim zdaniem to jest ciekawy ruch. Na pewno oczekiwania od sprzedawców są takie, że będzie to mega wysoki ten poziom profesjonalizmu, ale wydaje mi się, że ten kaganiec, który gdzieś założyło sprzedawcom Allegro, jest na tyle mocno dociśnięty, że Amazon nie stanowi większego problemu. Jeżeli chodzi o samą sprzedaż na Amazonie, też jest mega dużo materiałów na ten temat, więc moim zdaniem można próbować to robić samemu, ewentualnie przy niektórych obszarach posiłkować się jakimiś firmami doradczymi. Drugi temat, i tutaj to jest trochę to, że chciałem Was w jakimś stopniu zaskoczyć. I druga platforma to według mnie jest takie zaskoczenie, bo o tej platformie mega mało mówi się w polskich tak naprawdę, wśród polskich publicystów. To jest Otto. Jest to trochę takie nawiązanie gdzieś do tego sentymentu i tej tradycji niemieckiej. To z tym często będziemy gdzieś się spotykać. Platforma jest mniejsza, moim zdaniem kilkukrotnie na pewno od Amazona. Jednak ma serio rzeszę takich mega zaufanych i lojalnych klientów. Jest to też trochę inny klient niż na samym Allegro, bo przepraszam, na samym Amazonie DE, no bo tutaj będzie też już często to klient taki 55+, który też ma świadomość tego, że często na Otto musi zapłacić więcej, jednakże jego przywiązanie do tej platformy jest bardzo silne. Jest tam dużo mniejsza konkurencja niż na innych niemieckich platformach. Jednak to, co jest jakimś wyzwaniem, oczywiście wyzwaniem, który można w sposób bardzo mocno kreatywny obejść, to jest to, że cały czas na Otto są wpuszczani tylko niemieccy sprzedawcy, czyli sprzedawcy z niemieckim NIP-em. Myślę, że już w jakimś stopniu odpowiedziałem, co zrobić, żeby pojawić się na Otto. Trzecia platforma, <clears throat> która jest często niedoceniana przez polskich sprzedawców, co też nie jest do końca moim zdaniem rzetelne, no to jest eBay. I to jest serio, od wielu, wielu lat to jest bardzo stabilny gracz na rynku niemieckim. Ma konkurencyjne warunki, jeżeli chodzi o konkurencyjne warunki versus Amazon. I moim zdaniem też warto podkreślić jedną rzecz, którą eBay robi genialnie. Ma bardzo fajny program wsparcia dla polskich sprzedawców i jest tutaj serio gdzieś taka responsywność z tymi opiekunami, którzy faktycznie często po prostu chcą pomóc. Jeżeli chodzi o trudność sprzedaży, oceniłbym ją stosunkowo nisko, więc ten próg wejścia z tym skillem takim z polskiego rynku, tym skillem allegrowym, według mnie jest bardzo szybki do przełożenia. Będą tam też na pewno, nie powiem zupełnie inne, ale też inne bestsellery niż na samym Amazonie. Dzięki niższej prowizji można też tutaj dużo fajniej grać ceną.
Czwarty ruch tutaj będzie dotyczył akurat branży stricte fashion, branży beauty, no bo to będzie Zalando, gdzie faktycznie no, ten rynek niemiecki to jest ich to alma mater. I wiesz, na Zalando są tutaj tak naprawdę dwa tematy, o których już tak jakby troszeczkę obrazując platformę musimy powiedzieć. Po pierwsze będzie to, że nie zawsze z każdej takiej podkategorii łatwo jest wejść na ten rynek niemiecki wraz z Zalando, bo są jakieś, nie powiedziałbym obostrzenia, ale jest jakaś taka lekka niechęć do wprowadzenia marek do kategorii, gdzie już ten listing jest taki mocno, mocno nasycony. Jednak są też kategorie, gdzie moim zdaniem jest to wykonalne nawet dla bardzo, bardzo małych i niszowych brandów. Moim zdaniem warto próbować, jednak też musimy pamiętać o tym drugim pułapie, czyli o tym, że będziemy mieli na pewno magię obrotową i ten obrót będzie potężny, tylko tak samo potężna będzie skala zwrotów. Gdy zadajecie mi często pytania, czy na Zalando zwroty potrafią przekroczyć 50%, z uśmiechem odpowiadam, że przy niektórych podkategoriach tak. Piąty ruch, też chyba lekkie zaskoczenie, to będzie Kaufland.de i Kaufland jest serio takim czarnym koniem tej e-commerce'owej układanki w Niemczech. Stoi na stosunkowo fajnym silniku. Platforma jest prosta, czytelna, ale też mega mocno się rozwija. Z jednej strony pod kątem AI, a po drugie też otwiera się na nowe rynki. Najważniejszy rynek dla Kauflandu no to są Niemcy. Otworzyły się też, teraz otworzył się rynek między innymi francuski. Jednak największy ruch będzie w Niemczech. To, co niestety trochę moim zdaniem w jakimś stopniu rozczarowało, jeżeli chodzi o Kaufland, polskich sprzedawców, to jest to ich wejście na Polskę, które chyba trzeba określić mianem takiego albo mocnego falstartu, albo po prostu gdzieś coś mocno nie zagrało. Kilka razy były tam jakieś takie przecieki, że ma być wielka kampania marketingowa, ale serio, wydaje mi się, że ten Kaufland.pl jest trochę takim projektem jak wszystko.pl. Czyli wiedzieli o nim tylko sprzedawcy, a nie wiedzieli klienci. Ruch na polskich listingach jest bardzo, bardzo niski. Jedyny plus tak naprawdę tego, że jest Kaufland.pl, to, że wraz ze wsparciem polskich opiekunów możemy działać na rynku niemieckim. Tutaj też koncentracja pełna na FBM-ie. Myślę w ogóle paradoksalnie, że tylko przy bardzo małych gabarytowo produktach Serio warto sprzedawać, obsługiwać Niemcy z fulfillmentu. Powyżej, myślę, już jakiegoś gabarytu powiedzmy B, opłacalność raczej będzie po stronie FBM-u, czyli realizacji z własnego magazynu. Jeszcze trzy, tak naprawdę jedna platforma niemiecka, która robi dużą różnicę, to jest Media Markt. I to też jest lekkie zaskoczenie, bo gdzieś u nas jest to taki trochę Media Markt, tak mi się wydaje, jest takim trochę reliktem przeszłości. Jednak ta platforma zmieniła się pod dwoma względami. Po pierwsze, zmienił się teraz jej właściciel i właścicielem Media Markt są Chińczycy, a po drugie, to co jest ważne, to Media Markt jest marketplace'em i za chwilę też będzie otwartym marketplace'em. We wrześniu ma to nastąpić na rynku polskim, więc to wejście na rynek niemiecki też będzie stosunkowo łatwe i moim zdaniem przyjemne. Kolejna rzecz i tak naprawdę ostatni temat, jeżeli chodzi o platformy, bo nie powiedziałem o jednej rzeczy, choć takim wstępem jest trochę Media Markt. Za Mediamarktem stoją Chińczycy i też musimy powiedzieć ogólnie o tym chińskim zasięgu, który jest trochę takim i przekleństwem, i błogosławieństwem tej branży e-commerce w Polsce, czyli Temu, Shein i AliExpress. To są również bardzo mocni gracze na rynku niemieckim, którzy faktycznie, jeżeli chodzi o swoje zasięgi, mają tam w okolicach gdzieś 20 milionów każda z nich. I to, co jest istotne, jeżeli chodzi o te trzy platformy, to jest to, że z Polski, z poziomu polskiego sprzedawcy możemy obsługiwać rynek niemiecki. Plus okres bezprowizyjny warto jak najbardziej wykorzystać, ale z drugiej strony też musimy pamiętać o tym, że często przewagą tych chińskich, przewagą polskich sprzedawców na chińskich platformach może być to, że nie są Chińczykami. I to moim zdaniem jest coś, czym warto grać. Często traktujemy tę platformę, czy to Temu, czy AliExpress, jako trochę taką tanią formę reklamy, żeby klient też w jakimś stopniu opatrzył się z naszym produktem, opatrzył się z naszą marką. Według mnie jak najbardziej warto wchodzić na te platformy też trochę z takim kierunkiem pójścia na rynek niemiecki. No więc zobacz, jak mamy już mniej więcej zdiagnozowane platformy, wydaje mi się, że poruszyłem wszystkie takie godne uwagi projekty, to musimy się zastanowić, jaki w ogóle jest niemiecki klient, bo o tym często zapominamy. Wszystkie materiały będą koncentrowały się na tym, że to jest platforma, tak i tak sprzedajemy. I moim zdaniem warto zamiast pokazywać Pokazywać odbiorcy, gdzie jak ma kliknąć albo jak ma się zarejestrować, no może warto coś opowiedzieć o tym, pod jakim kątem ma zbudować tę ofertę, właśnie patrząc na klienta, bo żyjąc w dobie AI możemy sobie nasze opisy przetłumaczyć, jednakże za chwilę zobaczysz, że niemiecki klient będzie oczekiwał zupełnie innych rzeczy w opisie niż te, które my na polskich platformach pokazujemy klientowi. No i tak, to przejdźmy może taką checklistę, którą przygotowałem. Musisz pamiętać o tym, że Niemcy, wydaje mi się, że pod kątem e-commerce'u będą gdzieś kilka takich kroków w cudzysłowie rozwojowych przed Polską. I zobacz, w Polsce bardzo ważna jest mobilka, identycznie to wygląda na rynku niemieckim, tylko w Niemczech zakupy z poziomu mobilki stanowią 70%, więc musisz oferty przygotować pod kątem tego, że klient będzie tę ofertę oglądał w aplikacji, oglądał na telefonie. Dużą taką siłę nabywczą stanowią osoby 50+. Płatności versus to, co dzieje się na rynku polskim. Płatności najpopularniejsze w Niemczech, no to jest PayPal, to jest 65% i Klarna 28%. I uwaga, dostawa. Tak jak my żyjemy w tej bańce paczkomatów, bańce punktów odbioru, tak niemiecki konsument oczekuje tego, że kurier przyniesie mu paczkę pod drzwi i to jest aż 84% wszystkich zakupów to jest kurierka. Zaś ten typowy punkt odbioru to jest raptem 6%. I o czym jeszcze musisz pamiętać tak naprawdę budując ofertę na Niemcy, o czym często zapominamy przy tej ofercie polskiej, że serio niemiecki klient czyta opisy, sprawdza, porównuje zdjęcia i serio trochę rozbiera ten włos na czworo, zanim dokona zakupu. Gdzieś mówi się o tym, że potrafi spędzać nawet 10-20 minut, chcąc kupić buty, porównując jakby poszczególne parametry. No i też ogromną, naprawdę ogromną wartość na rynku niemieckim mają opinie i recenzje. I serio 67% niemieckich konsumentów zwraca uwagę na to, jak jest oceniany ten produkt i jak rzetelne są te recenzje, tym bardziej te, które są wystawione bezpośrednio przez niemieckich klientów. No i ostatnia rzecz to jest to oczekiwanie tej takiej łatwości zwrotu. To będzie standard, który jest bardzo istotny. Mają też moim zdaniem takie trzy obsesje, ale nie chcę, żeby to zabrzmiało jak najbardziej pejoratywnie, bo po pierwsze mają obsesję na punkcie jakości certyfikatów. I faktycznie, jak zobaczycie nawet często po pytaniach, jakie kierują niemieccy klienci, Oni wiedzą, rozumieją, czym jest TÜV, czym jest GS, CE, Biosiegel. Przy wielu kategoriach posiadanie certyfikacji, tym bardziej tej takiej renomowanej certyfikacji, to jest must have i jest dużo ważniejsze niż jakaś tam nawet znacząca różnica cenowa. Według 75% niemieckich konsumentów jest to bardzo ważna rzecz, na którą zwracają uwagę, dokonując zakupu. Kolejna sprawa to jest ta taka transparentność, jasność i informacja zawarta już z poziomu oferty, żeby zniwelować możliwość jakichś wątpliwości, jakichś niedopowiedzeń. Dlatego wszystkie opisy, tabelki, infografiki, wymiary muszą być jak najbardziej rozbudowane, bo faktycznie niemiecki konsument lubi i potrzebuje mieć dostęp do jak najszerszej informacji. I tak jak my często na rynku polskim te opisy staramy się skrócić i mówimy, sprzedają zdjęcia, opis nie ma takiego znaczenia, na rynku niemieckim informacja pisana jest równie ważna jak dobrze przygotowane zdjęcie. No i tak jak mówię, też rozbudowanie i takie rozbudowanie tych opisów, ale też zawarcie już tam informacji, które będą zbijały bezpośrednie obiekcje, jakie chociażby są na kartach produktów konkurencji. Trzeci taki, powiedziałbym, obsesja, ale też to akurat w takiej raczej dobrym rozumowaniu, to jest ta świadomość ekologii. I naprawdę ta świadomość w Niemczech jest na bardzo wysokim poziomie, szczególnie w tej grupie 25-40. To jest grupa, która jest najbardziej zaangażowana i dla nich ta ekologia ma ogromny, ogromny potencjał. Warto zwrócić uwagę, że to też często jest grupa, która najczęściej będzie wybierała produkty takie około dziecięce, też elektronikę. I tutaj moim zdaniem z jednej strony certyfikacja eko, opakowania bio, czy też ta produkcja, powiedziałbym, taka zrównoważona, to może być serio game changer w danej kategorii i te trzy tak naprawdę punkty, to też jest sposób na to, jak w łatwy, szybki sposób można walczyć z ofertami chińskimi, czy też tak naprawdę z ofertami konkurencji, bo jak przyjrzycie sobie listingi, to zobaczycie, że w wielu kategoriach po prostu brakuje tych produktów, które z jednej strony będą dobrze przygotowane, będą certyfikowane, będą jakościowe, a na koniec będą jeszcze gdzieś robione w tym takim podejściu pro-eko. I podsumowując, tak jak wspomniałem na wstępie, niemiecki klient to nie jest klient tożsamy jak polski, tylko ma grubszy portfel. Wydaje mi się, że W tych zachowaniach też widać trochę inny mental, większą dojrzałość chyba zakupową, e-commerce'ową, no i też takie podejście właśnie od tej strony jakościowej i chęci rozbudowania wiedzy o produkcie. I to moim zdaniem rynek niemiecki będzie pokazywał polskim sprzedawcom jedną rzecz, że ta taka polska mądrość, czyli CCC, cena czyni cuda, w Niemczech nie zawsze będzie odgrywała znaczenie. Czy te platformy są dla wszystkich? Według mnie niestety nie, no bo zobacz, gdy jesteś resellerem, to wejście z ofertą produktów, które ma jakiś, nie wiem, niemiecki dystrybutor, po pierwsze jest bez sensu, no bo nie zapewnisz tak dobrych warunków cenowych i pewnie też dostawy, jak robi to niemiecki sprzedawca, bo jest tam lokalnie. Po drugie też często spotkasz się z umowami wyłączności sprzedaży na danych rynkach i tak dalej, i tak dalej. Jednak dla producentów, dla dystrybutorów, dla właścicieli marek, moim zdaniem ten rynek niemiecki jest genialnym przetarciem przed kolejnymi krokami w Europie, o których też pewnie będę Wam opowiadał, jeżeli oczywiście będziecie tego chcieli. I to, co jest najważniejsze w całym tym projekcie Niemcy, to na ten pierwszy ruch za Odrę musisz wybrać odpowiednią platformę, ale platformę odpowiednią nie tylko pod kątem swoich produktów, swojej kategorii, ale także tych celów, oczekiwań, no i możliwości swojej organizacji. I tutaj naprawdę każda z tych platform będzie miała kategorie, które będą tam mocno, mocno dominowały i też specyfikę produktów, którą warto sprawdzić, zanim podejmiemy ruchy. No bo wiesz, integracja przez Baselinkera jest stosunkowo prosta, jednakże żeby to wszystko dobrze przygotować, naprawdę musimy w jakimś stopniu się zaangażować. A po co w tym momencie przepalać czas? Jak spojrzysz sobie na kalendarz, zaraz zaczyna się wrzesień. Wrzesień jest jeszcze dobrym momentem, żeby zrobić taki ruch, bo mamy gdzieś te 2 miesiące, żeby okrzepnąć i już jakieś wyniki zacząć na Black Week, na święta, zacząć przynosić i generować. Więc kalendarz moim zdaniem jak najbardziej sprzyja takim ruchom. To, co jest jeszcze ważne, jakbyś miał jakieś pytania, wątpliwości, śmiało, śmiało możesz napisać, chętnie, chętnie pomogę, coś podpowiem. I powiedz mi na koniec ty, jak ty rozwijasz cross-border? Czy widzisz w ogóle wartość w tym obszarze? A też ciekaw jestem, co ciebie tak miło zaskoczyło, jeżeli chodzi o sprzedaż zagraniczną, a co ciebie rozczarowało i to pod kątem jakby sprzedaży, ale też samych platform. Ja mam takie przykłady i wydaje mi się, że któregoś dnia wam o tym powiem. Dzięki wielkie, siema!